Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, 15 stycznia, pora co nieco zaktualizować. Moi drodzy, dzisiaj bardziej altcoinowo będzie, czyli będzie Ethereum, będzie ETC, będzie CRV, będzie Osmo i Algo. To z waszych komentarzy. Tutaj też pytanie, czy można by powtórzyć Matika, bo ostatnio wykres był bez historii całej 4 lat. Nie powtarzam Matika, ponieważ ja tam bazuję na jednym impulsie i tam jest tak naprawdę jeden impuls najważniejszy, więc cała reszta wykresu nie ma znaczenia w tym przypadku, bo liczy się ten jeden impuls, który ma strefy popytowe i to jest być albo nie być dla Matika, więc nie ma sensu brać reszty wykresu. Tutaj jeszcze VeChain był ostatnio. <laughs> Był ostatnio w ostatnim wideo VeChain. Dobra, moi drodzy, lecimy z tematem. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie na kurs CAT Pro, gdzie nauczę Cię m.in. od A do Z analizować, czyli strefy popytowe, podażowe, to będziesz umieć. Nauczę Cię strategii krypto, czyli m.in. HP 5015, tak żebyś nie musiał się zastanawiać, co robić na rynku. Nauczę Cię również planować na rynku. Nauczę Cię zarządzać kapitałem, tak żebyś mógł swobodnie wykorzystywać swój kapitał, aby przynosił on jak najlepsze rezultaty. Bonusowo dostajesz ode mnie dostęp do KS-ów, gdzie masz live codziennie o 20 na żywo, masz sytuację live codziennie rano, masz także mój portfel, a w zasadzie to, co prowadzę na grupie, czyli altcoiny od momentu zakupu do momentu sprzedaży. Bez owijania w bawełnę, bez gadania o Lambo, czysta praktyka, którą wykorzystuję na co dzień do handlu. Jeżeli jesteś zainteresowany, link w opisie. Tak sobie wczoraj patrzyłem, moi drodzy, jak to wygląda na największych portfelach na Bitcoinie i widzę, że Tether kupuje cały czas Bitcoina od 2022 roku dokładnie. W ostatnich 30 dniach 8404 Bitcoiny. I ogólnie rzecz biorąc jest pozytywnie, tutaj jakiś większy portfel minus 30 tysięcy, ale on tylko przeniósł na inny portfel, nie sprzedał, więc na chwilę obecną, moi drodzy, nie ma jakichś tam większych zrzutów na Bitcoinie. No i lecimy do Bitcoina, zobaczymy. Moi drodzy, Bitcoin od pewnego czasu stał się już taki nieczytelny, dlatego też już tak bardzo nie patrzę na Bitcoina, ponieważ no strefę zaliczyliśmy w razie jeszcze jakiegoś spadku, a on może niestety być. No to tutaj mamy taką pierwszą strefę najbardziej popytową, to jest 86 tysięcy i wtedy mielibyśmy ABC jakby korektę, ale też jest tutaj RGR taki mocno spadkowy na 73 tysiące, no i jest ruch sam boczny w sobie, więc Bitcoin tutaj niewiele informacji jest nam w stanie przekazać, ale gdyby spadało 86 tysięcy, pierwsza strefa popytowa. Co do Ethereum, moi drodzy, no to tu mamy zajebistą sytuację, że tak powiem, ponieważ daliśmy sygnał wzrostowy, wybijając ten szczyt i teraz robimy tą korektę ABC. Ok, i strefa popytowa to jest, tutaj z pierwszej zareagowaliśmy ładnie, natomiast druga strefa popytowa to jest 2892 i prawdopodobnie ten spadek jeszcze nastąpi, jeden, ok.
Fajnie by było, gdyby nie nastąpił, no bo już taką trójkę mamy wyrysowaną, ale z doświadczenia wiem, że, moi drodzy, takie odbicia na szybkim knocie lubią jeszcze testować. Czyli takie odbicia na takie bardzo wyciągnięte lubią jeszcze, moi drodzy, testować, a w tym przypadku wybić dołek, bo musielibyśmy jeszcze zaliczyć 2892 i to technicznie by się ładnie spinało. I z drugiej strony mamy potężnego, ja sobie tutaj wezmę na dniówki, mamy potężnego, moi drodzy, ORGR-a, czyli coś takiego, odwróconego ORGR-a. Gdyby tu zszedł, to byłoby idealnie, bo byśmy powrócili tutaj do tych miejsc, z zasięgiem oczywiście na 5900. No, czekam mocno na Ethereum, kiedy ruszy, moi drodzy. No i teraz, gdyby był ten spadek, no to w mojej opinii jest to ostatni spadek i niżej spadać nie może, bo to już by no duży znak zapytania rysowało. Więc jeżeli jakiś spadek, to, moi drodzy, jeszcze do 2892 i tam musi się zatrzymać, nie że może, tylko musi się zatrzymać, bo technicznie to jest najlepsza strefa popytowa. Lecimy do Algo. Moi drodzy, warto obserwować te strefy, które ja robię pod minima socjalne, ponieważ zobaczcie, 2 miesiące temu robiliśmy sobie na Algo i to nie jest tylko Algo, bo bardzo dużo coinów, na przykład XRP i inne, robiliśmy sobie minima socjalne i było to na 55,05 pierwsza strefa popytowa, prawda? To było dokładnie 2 miesiące temu. No i zobaczcie, dokładnie mamy 55,05 zaliczone. Ok, czyli warto, warto, warto. Tu były jakieś wcześniejsze strefy, kiedy rosło, ale nie miało siły, natomiast tu były też strefy popytowe, dwie strefy popytowe, prawda? Ja zawsze robię dwie, trzy strefy popytowe, no bo nigdy nie wiem, jeżeli nie ma jakiejś mocnej strefy, to nigdy nie wiem, która będzie lepsza, ale zawsze warto i z jednej, i z drugiej jakby to rozgrywać. Więc moi drodzy, pierwszą strefę podażową mamy tutaj zaliczoną i to ładnie w punkcik, czyli pięknie wjechało do strefy i pięknie zareagowało podażą. I co dalej na Algo? Czekajcie, ja sobie to wymażę. Stref popytowych tu nie robię, ok. Dlaczego? Dlatego, że tu już nie ma okazji, więc tylko i wyłącznie dla osób, które są w Algo, no to moi drodzy, na chwilę obecną zakończenie tej korekty, powiedzmy, jest tutaj niestety jeszcze daleko, bo jest dokładnie w tym punkcie, ok. Czyli tutaj dopiero damy sygnał, że chcielibyśmy coś więcej. I teraz pozytywne jest to, że zareagowaliśmy z tej pierwszej strefy podażowej. Więc moi drodzy, jest szansa od razu zaliczyć drugą, czyli na 1,19, natomiast ta 76,75 też jest mocną strefą. Więc jak ktoś jest w Algo, no to bym obserwował to 76,75, czy tam nie będzie podobnej sytuacji. To są zawsze strefy, w których warto się realizować. Może nie całościowo, może zależy kto jak ma, prawda? Natomiast to są strefy, moi drodzy, w których warto się realizować. Czy procentowo, czy całościowo, ok? Więc 76, 76 i 1,19 to są takie najbliższe strefy popytowe. Lecimy do CRV. Na CRV również już nie ma takich stref popytowych. <laughs> Wiem, że tutaj dużo ich nie ma, natomiast moi drodzy, no to też ważne dla osób, które są, prawda, w tych monetach. Za chwilkę będą strefy popytowe. Więc moi drodzy, 1,8628 to są następne targety na CRV. I ogólnie rzecz biorąc, również po punkcie B zakończenie korekty będziemy mieć dopiero tutaj, czyli dopiero tutaj się wygeneruje sygnał, że chcemy osiągnąć tą strefę. I na CRV to tyle, moi drodzy, więc tutaj tylko dla osób, które są w CRV, śledzić 1,3, dolar 30 śledzić, no bo wybicie tego generuje sygnał na 1,80, a wybicie 1,80, 2,18 generuje sygnał na 2,80. Więc tutaj jeszcze tych stref podażowych, takich minimów socjalnych jeszcze nie mamy. Lecimy do ETC. No i co do ETC, to mamy już tutaj strefy popytowe, bo Ethereum Classic jest jeszcze w takim ruchu bocznym, moi drodzy, i tu jeszcze żadna ze stref nie została osiągnięta. Tu jest 99% szans, tu 90%, no właśnie, i to jeszcze nie zostało osiągnięte. Więc moi drodzy, strefami popytowymi na chwilę obecną jest ta cała strefa, w której teraz właśnie jesteśmy. To jest strefa popytowa, która no jest strefą popytową, jakby nie było. I tutaj niżej o 16% na 21,15 jest następna strefa. Ale wątpię, czy tam spadnie tak naprawdę. Wszystko może oczywiście. Natomiast tu może być jeszcze cofnięcie w głąb tej strefy. Ok, czyli jeszcze jak tutaj coś wystartuje, to tu jeszcze przetestowanie. Natomiast ogólnie rzecz biorąc na ETC jest zaliczona pierwsza strefa taka poważna popytowa i to dość silna, bym powiedział. Natomiast ogólnie rzecz biorąc to 21,17 też nie jest niemożliwe. No i co do targetów tutaj, no to 51,27, no to musi być zrobione, tak? Czyli jakikolwiek będzie sentyment na altcoinach, no to ten target musi być zrobiony, a najlepiej gdyby tutaj sobie od razu dotarł do 75, bo mamy, moi drodzy, jakby no, ruch boczny, więc z tego ruchu wydostanie się, myślę, żeby od razu powędrowalibyśmy na 75,41. I dalej na chwilę obecną nie robiłem stref, bo chciałbym zobaczyć najpierw, co tutaj będzie, jaka tutaj będzie reakcja lub tutaj. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, jeżeli, bo ja gram ETC, więc ja będę wychodzić na 75,41 maksymalnie, czyli nie będę trzymać tutaj dalej pozycji. To będzie taki mój próg maksymalny. Lecimy do Osmo. I Osmo też wygląda nawet fajnie, tylko trzeba sobie zdać sprawę z tego, że Osmo jest dość agresywną monetą, czyli bardzo ryzykowną i zobaczcie, ona ma tutaj taki troszeczkę poszarpany wykres, prawda? To jest zawsze takie większe ryzyko, bo ta moneta się mniej stabilnie zachowuje. A jeżeli mniej stabilnie się zachowuje, to można i dużo stracić, i dużo zyskać, <laughs> czyli taki troszeczkę, moi drodzy, agresywne handlowanie.
Więc tak, jeżeli chodzi o strefy popytowe, to jesteśmy w strefie popytowej również. Natomiast jest możliwość tutaj jeszcze zaliczenia 36,89, czyli ogólnie rzecz biorąc jeszcze 17% niżej. Natomiast ta pierwsza strefa zaliczona. I jeżeli, znaczy ja rozgrywam w strategii Osmo, ale jeżeli decydowałbym się na rozegranie Osmo, no to właśnie z tych dwóch stref. Te dwie strefy by mnie interesowały na Osmo. Z zasięgami, moi drodzy, tu jest pierwszy zasięg taki realny, znaczy obydwa są realne, 1375, a następny to jest 19446. No tu o następnych jeszcze nie chcę mówić, bo najpierw trzeba to pokonać, bo to jest najbardziej kluczowe. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, ten impuls następny, gdyby się zbudował, gdyby był sentyment, no to te 19446 powinien zaliczyć. Więc Osmo tutaj nawet fajnie, tylko trzeba pamiętać, że jest to dość agresywna moneta. Ja tutaj nawet trzy strefy mam popytowe, prawda? Nie dwie, a trzy, z uwagi właśnie na to, że no jest to agresywne aktywo, więc tu jeszcze mam 23, ale to już takie, gdyby się coś więcej podziało tak naprawdę spadkowego. Tyle, moi drodzy, w tym wideo. Dziękuję serdecznie za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, komentarze, piszcie w komentarzu. Jeżeli macie coś do analizy, to co będzie łapeczkowane, będę brać w pierwszej kolejności pod uwagę. Jeżeli na jakiejś monecie jest ruch boczny, to nie będę jej brać pod uwagę, dopiero gdzieś tam później, jak uzyska trend. Tyle. Wszystkiego dobrego Wam życzę, miłego dnia i do usłyszenia w niedzielę. Trzymajcie się, hej.